Witajcie. Dzisiaj zabieramy Was w podróż do starożytnej Grecji. Chcemy przyjrzeć się bliżej dwóm naprawdę ważnym miastom państwom – Atenom i Sparcie.
Dwom polis, o których tak wiele słyszymy. Spróbujemy zrozumieć, jak tam się żyło, jak działały ich rządy, no i czemu właściwie do dziś o nich pamiętamy.
Tak, postaramy się to wszystko wyjaśnić krok po kroku, wiesz, tak przystępnie, jak na dobrej lekcji.
Zaczniemy może od geografii, bo to często klucz do zrozumienia wielu rzeczy. Jest taka mapa na stronie 85.
Aha.
Jak na nią spojrzymy, widać od razu, Ateny leżą w Attyce. To taki półwysep, wiesz, z dostępem do morza. I co ważne, ze złożami srebra w Laurion.
A Sparta?
A Sparta zupełnie inaczej, w Lakonii, na południu Peloponezu. Kraina bardziej, powiedzmy, rolnicza, z żyznymi ziemiami. Te różnice miały potem ogromne znaczenie.
No właśnie, morze to dla Aten handel, żegluga, prawda? A co było ich takim hitem eksportowym?
Oliwki, a właściwie oliwa. Jest nawet taka fajna waza ateńska, gdzieś z VI wieku przed naszą erą, która pokazuje zbiór oliwek.
Pamiętam, widziałem reprodukcję.
No właśnie, a oliwa w starożytności to było coś, wiesz, jedzenie, oświetlenie, higiena. No, praktycznie do wszystkiego. To był fundament bogactwa Aten, tak naprawdę.
Okej, ale zanim Ateny stały się tą słynną demokracją, to była długa droga. Jak to wyglądało na początku?
Na początku rządzili arystokraci, znaczy najbogatsi właściciele ziemscy. Taka elita.
Mhm.
Oni tworzyli radę, Areopag. Zbierała się na wzgórzu Aresa i decydowała o najważniejszych sprawach, pełniła też funkcje sądowe.
A byli jacyś urzędnicy?
Tak, archonci też wywodzili się z arystokracji. Po skończonej kadencji zasiadali dożywotnio w Areopagu. Władza była, w rękach nielicznych.
No tak. Taka sytuacja często rodzi napięcia. I chyba pierwszą próbą uporządkowania tego był Drakon pod koniec VII wieku.
Tak, drakon i jego prawa. Słyszy się czasem określenie drakońskie prawa, prawda?
No pewnie. Kojarzy się z czymś strasznie surowym.
Tak, chociaż historycy dziś trochę inaczej na to patrzą. Mówiło się, że kara śmierci groziła za byle co, za kradzież jabłka na przykład, ale to chyba przesada.
A co było najważniejsze?
Najważniejsze było to, że wprowadzono zasadę sądów opartych na spisanym prawie. Koniec z samowolą, koniec z krwawą zemstą.
Czyli prawo stawało się, przynajmniej na papierze, równe dla wszystkich. Ograniczało samowolę arystokracji?
Dokładnie. To był krok w tę stronę. Ale problemy, zwłaszcza ekonomiczne, narastały. Rolnicy się zadłużali.
U bogatszych sąsiadów, tak?
Tak, zastawiali ziemię, a jak nie mogli spłacić, tracili ją.
Co gorsza, mogli stracić wolność, stać się niewolnikami.
No to sytuacja była groźna. Groziła buntem.
I wtedy na początku VI wieku przed naszą erą pojawił się Solon. Dostał specjalne uprawnienia, żeby uzdrowić sytuację.
I co zrobił?
Zadziałał, powiedziałabym, radykalnie. Po pierwsze, strząśnięcie długów. Seisachtheia. Po prostu anulował długi, które były zabezpieczone osobą dłużnika.
Niesamowite. Uwolnił ludzi z niewoli za długi?
Tak, uwolnił ich, a nawet wykupił tych Ateńczyków, których sprzedano za granicę. To było naprawdę rewolucyjne posunięcie.
Wyobrażam sobie tę ulgę. Ale to chyba nie wszystko, co zrobił Solon.
Nie, nie. Wprowadził też podział obywateli na 4 klasy. Ale uwaga, nie według urodzenia, tylko według majątku, a konkretnie dochodów z ziemi.
I co z tego wynikało?
Od przynależności do klasy zależały prawa, na przykład dostęp do urzędów, ale też obowiązki wojskowe. Co ciekawe, najbiedniejsi, tak zwani teci, nie mieli dostępu do urzędów, ale też nie musieli służyć w ciężkozbrojnej piechocie.
Czyli Solon trochę namieszał w tym starym porządku. Stworzył też chyba jakiś nowy sąd.
Tak, Heliaje. To był trybunał ludowy. Sędziów losowano spośród obywateli. Przejął część spraw od Areopagu.
Ale to wciąż nie była demokracja.
Nie, absolutnie. Władza nadal była głównie w rękach bogatych. Ale Solon na pewno poprawił los biedniejszych i dał większe znaczenie średnio zamożnym. To był ważny fundament. Krok w dobrą stronę.
Krok po kroku. Ale po Solonie znowu był jakiś zamęt, prawda? Rządy tyranów.
Tak, Pezystrat i jego synowie. Trzeba pamiętać, że tyran w Grecji to niekoniecznie był okrutnik, jak dzisiaj rozumiemy. Raczej ktoś, kto zdobył władzę nielegalnie, często przy poparciu ludu przeciw arystokracji.
Ale ostatecznie tyranię obalono.
Tak, pod koniec VI wieku, w 510 roku po naszej erze, jest nawet słynna rzeźba tyranobójców, która to symbolizuje.
I to otworzyło drogę do kolejnych reform.
Dokładnie. I tu pojawia się Klejstenes, około 508 roku po naszej erze, w walce o władzę z innymi arystokratami, on, można powiedzieć, postawił na lud. Zaproponował reformy, które uważa się za prawdziwy początek ateńskiej demokracji.
No dobrze, to co takiego zrobił Klejstenes, że mówimy o początku demokracji? Co było kluczowe?
Po pierwsze, i to chyba najważniejsze, eklezja, czyli zgromadzenie wszystkich obywateli, stała się najwyższą władzą. Tam zapadały decyzje. Nawet ci najbiedniejsi teci mogli brać udział i głosować.
A po drugie?
Reforma administracyjna. Podzielił Attykę na 10 nowych okręgów fyl.
I tu jest ciekawy myk. Każda fyla składała się z trzech części, z różnych regionów: wybrzeża, wnętrza lądu i miasta.
Po co takie kombinacje? Brzmi skomplikowanie.
To było genialne. Chodziło o to, żeby rozbić stare układy, te oparte na rodach i lokalnych spływach arystokracji. Mieszając ludzi z różnych miejsc w jednej fiuli, po prostu osłabiał siłę starych elit.
Sprytny.
Stworzył też Radę 500, po 50 obywateli losowanych z każdej fiuli. Ona przygotowywała obrady eklezji i zajmowała się bieżącym zarządzaniem. No i wprowadził urząd 10 strategów, dowódców wojskowych, którzy z czasem zyskali też duże znaczenie polityczne.
Czyli Klejstenus dał władzę zgromadzeniu i tak zorganizował państwo, by osłabić arystokrację. To faktycznie brzmi jak początki demokracji.
Tak, to był przełom. Ale ta dojrzała, pełna demokracja ateńska to jest wiek V przed naszą erą, czasy Peryklesa.
Perykles. Słynna postać, wybierany na stratega wielokrotnie, prawda?
Dokładnie. Chociaż sam był arystokratą, to za jego czasów demokracja ateńska osiągnęła swój szczyt rozwoju.
Jak to wtedy działało w praktyce? Gdzie zapadały decyzje?
Najważniejsza była eklezja, zgromadzenie ludowe. Spotykali się na wzgórzu Pnyks kilka razy w miesiącu. Teoretycznie każdy obywatel mógł przyjść, w praktyce zbierało się tam powiedzmy kilka, może kilkanaście tysięcy ludzi.
I decydowali o wszystkim.
O wszystkim. Wojna, pokój, podatki, nowe prawa. Wybierali też niektórych urzędników, kontrolowali ich działania. To była realna władza ludu, demos.
A kto zajmował się takimi codziennymi sprawami państwa? Bo zgromadzenie przecież nie mogło obradować bez przerwy.
No właśnie, od tego była ta Rada 500, o której już mówiłam. Działała cały rok, przygotowywała projekty uchwał dla eklezji, nadzorowała administrację. Urzędników było wielu, do różnych zadań. I tu jest coś naprawdę niezwykłego w Atenach.
Co takiego?
Większość urzędów obsadzano przez losowanie.
Losowanie?
Tak. Ateńczycy wierzyli, że każdy obywatel nadaje się do pełnienia funkcji publicznych. Uważali też, że losowanie zapobiega korupcji, no i zdobywaniu urzędów przez bogactwo czy wpływy. Kadencje były krótkie, roczne i zwykle można było pełnić dany urząd tylko raz.
Losowanie urzędników. To brzmi bardzo demokratycznie, ale czy nie było ryzyka, że ważne stanowiska obejmą ludzie, nieprzygotowani? Niekompetentni?
Oczywiście, że było. To jedna z głównych krytyk tego systemu. Ale Ateńczycy widocznie bardziej bali się koncentracji władzy niż niekompetencji. Był wyjątek.
Jaki?
Strategzy, dowódcy wojskowi i faktycznie liderzy polityczni jak Perykles, ich wybierano w głosowaniu. Tu kompetencje były jednak kluczowe. I mogli pełnić urząd wielokrotnie.
A jakie były takie podstawowe zasady tej demokracji? Co ją definiowało?
Kilka rzeczy. Po pierwsze, isegoria.
Czyli równość prawa głosu na zgromadzeniu. Każdy obywatel mógł zabrać głos, zgłosić wniosek.
Okej.
Po drugie, to wspomniane losowanie urzędników i sędziów. Po trzecie, bardzo ważne, wprowadzono diety, czyli wynagrodzenie za udział w radzie, sądach, a później nawet w eklezji.
A dlaczego to było takie ważne?
Bo pozwalało brać udział w polityce także tym biedniejszym obywatelom, tym, którzy nie mogli sobie pozwolić na dzień bez pracy. To realnie umożliwiało im uczestnictwo.
Słyszałem też o ostracyzmie. Co to właściwie było?
O, to bardzo ciekawa instytucja. Raz w roku Ateńczycy mogli zagłosować, pisząc imię na glinianej skorupce, ostrakonie, kogo chcieliby wysłać na 10 lat na wygnanie.
Za karę?
Nie do końca. To nie była kara za przestępstwo, raczej środek zapobiegawczy przeciwko komuś, kto stawał się zbyt potężny i mógłby, powiedzmy, zagrozić demokracji.
I co się działo z takim wygnanym?
Musiał opuścić Ateny na 10 lat, ale nie tracił majątku, mógł potem wrócić. Nawet wielcy politycy jak Temistokles czy Arystydes padali ofiarą ostracyzmu.
Brzmi to wszystko imponująco, ale czy ten system nie miał wad? Mówiliśmy już o ryzyku niekompetencji przy losowaniu.
Miał, oczywiście, że miał. Poza tym ryzykiem takie wielkie zgromadzenie ludowe było, no cóż, podatne na emocje. Na manipulacje ze strony zręcznych mówców, demagogów.
Demagogów?
Początkowo to słowo znaczyło po prostu przywódca ludu, ale z czasem nabrało negatywnego znaczenia. Ktoś, kto schlebia tłumowi, gra na emocjach dla własnych celów politycznych.
No i jest chyba jeszcze jedno najważniejsze ograniczenie tej słynnej demokracji.
Tak, najważniejsze. Demokracja ateńska była demokracją tylko dla obywateli, a obywatelami byli wyłącznie dorośli mężczyźni. Urodzeni w Atenach, z ateńskich rodziców.
A kto był wykluczony?
Kobiety, wszyscy cudzoziemcy mieszkające w Atenach nawet na stałe, metojkowie, no i oczywiście niewolnicy. A tych było bardzo wielu, stanowiły znaczną część populacji Attyki.
Czyli ta słynna władza ludu dotyczyła tak naprawdę mniejszości mieszkańców.
Dokładnie tak. Trzeba o tym pamiętać.
Dobrze, to zostawmy na chwilę Ateny, ich demokrację, handel, filozofię. Przenieśmy się na południe, do Lakonii. Tam wyrosła zupełnie inna potęga Sparta.
Oj tak, zupełnie inny świat. Sparta, a właściwie państwo Lacedemończyków, bo tak się sami nazywali, podbiła sąsiednią Messenię, stała się największym terytorialnie polis w Grecji, ale jej siła opierała się na czymś zupełnie innym niż w Atenach.
Na czym?
Na niesamowicie sztywnej strukturze społecznej i wszechobecnym militaryzmie.
Społeczeństwo dzieliło się na trzy główne grupy.
Jakie?
Na szczycie Spartiaci, pełnoprawni obywatele, zawodowi wojownicy. Tylko oni mieli prawa polityczne.
Handlem. Nie mieli praw politycznych, ale musieli służyć w wojsku.
A na samym dole?
Heloci. To była podbita ludność, głównie z Messenii, traktowani jak państwowi niewolnicy. Przywiązani do ziemi, którą uprawiali dla Spartiatów. Byli całkowicie pozbawieni praw, żyli w ciągłym strachu. Sparta brutalnie ich kontrolowała.
Brzmi to bardzo surowo. A jak wyglądały rządy w Sparcie? Też jakaś forma demokracji?
Absolutnie nie. Sparta to była klasyczna oligarchia, rządy nielicznych. Tradycja przypisuje stworzenie ustroju Likurgowi, ale to postać raczej legendarna. System kształtował się przez długi czas.
Kto stał na czele?
Ciekawostka: dwóch królów, z dwóch różnych rodów, dziedzicznych. Ale ich władza była ograniczona. Głównie dowodzili armią i pełnili funkcje religijne.
Więc kto tak naprawdę rządził?
Realna władza spoczywała w rękach Geruzji. To była Rada Starszych.
Starszy, czyli kto?
28 mężczyzn powyżej 60 lat, wybieranych dożywotnio, plus tych dwóch królów. To Geruzja przygotowywała wszystkie wnioski, decydowała o wojnie i pokoju, najważniejszych sprawach państwa.
A było jakieś zgromadzenie obywateli?
Tak, Apella. Składała się ze wszystkich Spartiatów powyżej 30 lat, ale jej rola była, powiedzmy, minimalna.
Minimalna, czyli nie jak ateńska eklezja.
Zdecydowanie nie. Apella mogła tylko zaakceptować lub odrzucić wnioski Geruzji. Głosowano przez okrzyki, żadnej dyskusji, żadnych poprawek. Wybierali też członków Geruzji i, co ważne, eforów.
Eforów, kto to był?
Pięciu urzędników wybieranych co roku spośród wszystkich Spartiatów. I oni z czasem zdobyli ogromną władzę.
Większą niż królowie czy Geruzja?
Kontrolowali królów, kontrolowali całe życie publiczne, mogli nawet sądzić królów. To oni de facto stali się najważniejszym organem władzy w Sparcie. Widać więc wyraźnie rządy wąskiej grupy. Królów, starszyzny z Geruzji i eforów. Oligarchia.
A jak wyglądało życie takiego przeciętnego Spartiaty? Bo domyślam się, że zupełnie inaczej niż Ateńczyka.
Oj, zupełnie inaczej. Całe życie Spartiaty było podporządkowane państwu i wojnie. Od dziecka szkolono ich na żołnierze.
Nie mieszkali przy swoich polach?
Nie. Pola uprawiali heloci. Spartiaci mieszkali wspólnie w Sparcie. Całe dnie spędzali na ćwiczeniach wojskowych, nawet posiłki jedli wspólnie, w takich grupach zwanych sysytia.
Wspólne posiłki?
Tak, bardzo skromne. I obowiązkowe były składki na te posiłki. Kto nie płacił, mógł stracić prawa obywatelskie.
Czyli zero prywatności, wszystko podporządkowane wojsku i państwu.
Dokładnie.
Prawa były surowe, często niepisane, oparte na tradycji. Nad wszystkim czuwali eforowie. Tchórzostwo w walce było największą hańbą.
A kobiety? Jaką miały pozycję?
Ciekawa sprawa. Miały chyba nieco więcej swobody niż w innych greckich miastach. Ponieważ mężczyźni żyli jakby w koszarach, to kobiety zarządzały domem, majątkiem, dbano też o ich sprawność fizyczną.
Są chyba nawet jakieś figurki biegających Spartanek.
Tak, dokładnie. Wierzono, że silne, sprawne kobiety rodzą silnych wojowników. To było kluczowe.
No i to słynne spartańskie wychowanie, agoge. Chyba najbardziej znany element Sparty.
Tak, agoge. Państwowy system wychowania chłopców. Zaczynał się, gdy chłopiec miał 7 lat. Zabierano go z domu.
W wieku 7 lat.
Tak. Umieszczano w grupach rówieśniczych, żyli w koszarach pod okiem starszych wychowawców, nacisk kładziono na dyscyplinę, bezwzględne posłuszeństwo, sprawność fizyczną.
Na odporność.
Pisania. To było ograniczone do minimum.
Jaki był cel tego wszystkiego?
Stworzenie idealnego żołnierza. Posłusznego, sprawnego, wytrzymałego. Trybiku w państwowej maszynie wojennej.
To maluje obraz społeczeństwa skrajnie zdyscyplinowanego, ale też chyba dość zamkniętego, surowego.
Zdecydowanie. Sparta była postrzegana jako państwo konserwatywne. Niechętne zmianom, niechętne obcym wpływom. Kontrola państwa nad życiem obywateli była totalna.
A los Helotów?
Okrutny. Żyli w ciągłym zagrożeniu. W porównaniu z Atenami, które tętniły życiem intelektualnym, były pełne filozofów, artystów, mówców, Sparta wydawała się kulturalną pustynią.
Ale ten obraz surowej, militarystycznej potęgi chyba fascynował.
Tak, sfascynował wielu w późniejszych wiekach. Chociaż często ten obraz, na przykład w popkulturze, jak w filmie 300, jest mocno uproszczony, no i oderwany od historycznych realiów.
Mamy więc dwa modele, dwa światy w starożytnej Grecji. Trudno sobie wyobrazić bardziej różne. Ateny dynamiczne, otwarte, handlowe, demokratyczne. I Sparta zamknięta, zdyscyplinowana, oligarchiczna, militarna.
Dokładnie. Może, żeby to wszystko uporządkować, warto na koniec zebrać te kluczowe różnice w kilku punktach. Tak dla powtórki.
Świetny pomysł. Zróbmy takie krótkie podsumowanie. Co trzeba zapamiętać?
Po pierwsze, ustrój. Ateny demokracja, chociaż ograniczona, Sparta oligarchia, rządy nielicznych.
Okej. Po drugie, Władza. W Atenach najważniejsze było zgromadzenie ludowe, eklezja i losowanie urzędów.
Tak, a w Sparcie decydowała Geruzja i eforowie. Rola zgromadzenia apeli była minimalna.
Po trzecie, obywatelstwo. W Atenach szerokie prawa mieli obywatele mężczyźni, ale kobiety, metojocy, niewolnicy wykluczoni.
A w Sparcie? Pełnię praw mieli tylko Sparciaci. Periojkowie i Heloci zupełnie inny status, dużo niższy. Albo wręcz brak praw.
Czwarty punkt. Cele i wartości. Co było ważne dla Aten?
Debata, handel, kultura, filozofia, no i wolność obywatelska.
A dla Sparty?
Dyscyplina wojskowa, siła państwa, podporządkowanie jednostki wspólnocie.
Piąty punkt. Życie codzienne. W Atenach większa różnorodność, ważny handel, rzemiosło.
A w Sparcie życie podporządkowane rygorom wojskowym. Pracowali głównie heloci i periojkowie.
I ostatni szósty punkt. Kluczowe postacie i instytucje. Dla Aten to na pewno Solon, Kleistenes, Perykles. Instytucje, Eklezja, Rada 500, Heliaja, ostracyzm.
A dla Sparty?
Legendarny Likurg, no i Geruzja, Apella, Eforowie, no i Agoge.
Myślę, że to dobrze podsumowuje tę różnicę.
Świetnie. Dwa tak różne światy, które przez długi czas rywalizowały o dominację w Grecji. I to chyba prowadzi nas do takiej myśli na koniec.
Tak.
Zastanówmy się, który z tych systemów, ta ateńska otwartość, dynamizm, może i chaos, czy spartańska stabilność, dyscyplina, ale i surowość, okazał się na dłuższą metę bardziej odporny na kryzysy, na historyczne burze.
I czego my dzisiaj możemy się nauczyć z ich historii? To dobre pytanie.
Pytanie, które zostawiamy już do indywidualnych przemyśleń.
Dziękujemy za tę wspólną podróż do starożytnej Grecji.